Ajajaj, <laughs> jajko mi się rozpłynęło. No nic, trudno, tak bywa. Dzisiaj na śniadanie będzie znowu to samo, czyli 3 jajka, ogórek kiszony i może tak z pół pomidora. Śniadanko gotowe. Moi drodzy, ja nie wierzę, po prostu nie wierzę i wy mi też nie uwierzycie. Dzień dobry tak w ogóle. Witam się z wami we wtorek. Słuchajcie, przyszedł facet od zmywarki i zapytał się mnie o to samo, o co mnie zapytali w mailu. Co z nią jest nie tak? Więc powiedziałam mu dokładnie to samo, co napisałam w mailu, że wyświetla się error 41. No i że ona działa, ale nie grzeje wody. On zrobił zdjęcie numeru seryjnego, mimo że ja już im na maila wysłałam to zdjęcie. I powiedział, że wróci do mnie, jak będą mieli część. W ogóle nawet do niej, znaczy tak, otworzył ją, ale wiecie, nawet jej nie wyciągnął, nic tam, po prostu nic nie oglądał. Tylko ją otworzył, żeby zrobić to zdjęcie. Nic nie sprawdził i mówi, że tam przy silniku jest coś, tam jakaś tam część i że ją będzie trzeba wymienić. I że ona powinna być na stanie i tak szybko jak będzie ją miał, to do mnie zadzwoni i przyjedzie naprawić. Słuchajcie, po cholerę on w ogóle tutaj przyjeżdża. Ja myślałam, że on przyjedzie już z gotową częścią. Ja muszę ochłonąć, muszę ochłonąć po prostu. Bo nie wierzę. Uff. Łukasz padnie, jak mu to powiem. Muszę zadzwonić do niego. No Łukasz myślał, że go wkręcam, że żartuję. To już tylko pozostało się śmiać, nie? Bo płakać to nie ma co. To jest serio niewiarygodne. Jak zepsuł się boiler, no to przyjechał pan go naprawić, przyszedł, sprawdził co jest, poszedł do samochodu po część, <laughs> naprawił. To samo było z elektrykiem. Przyszedł, sprawdził co i jak, poszedł do samochodu po to, czego potrzebuje i naprawił. A ten <laughs> gościu... Boże, przecież ja po prostu jestem tak zszokowana, że nie wiem, co mam powiedzieć. Przecież on mógł do mnie zadzwonić i ja bym mu przez telefon to powiedziała. Dałam mu tylko dwie informacje, te same, które dałam im na maila. Error 41 i że nie grzeje. A słuchajcie, a jeżeli na przykład z nią jest jeszcze coś nie tak i on przyjedzie z tą częścią i się okaże, że ona nie będzie działać, to jest jakiś cyrk, to jest po prostu <laughs> jakiś cyrk.
Ja w to nie wierzę. Ogarnęłam się troszkę, bo ja wcześniej bałam się w ogóle iść do góry, żeby się podmalować chociaż trochę, bo bałam się, że kurier kogoś szuka, to chyba nie mnie, że no przeoczę tego faceta. Zostawiłam też kartkę na drzwiach z napisem, żeby zapukał, że jeżeli nie otwieram, to żeby zapukał w okno albo zadzwonił na numer telefonu mój. No ale usłyszałam pukanie, także spoko. Stwierdziłam, że pofarbuję sobie włosy, bo po prostu nie mogę już na siebie patrzeć. Zobaczcie, jaki ja mam odrost i ja nie wiem, w tym miesiącu jakoś tak szybko mi włosy urosły. Ja aż weszłam sobie na Amazon i sprawdzałam, kiedy ostatnio zamawiałam farbę i zamawiałam ją chyba 27 albo 28 lutego. Nie wiem, dlaczego tak szybko. No już po 2 tygodniach miałam straszny odrost. Przygotowałam już sobie włosy, zrobiłam przedziałek i będę nakładać farbę najpierw na te siwe oczywiście. Farba L'Oréal Paris Excellence, albo L'Oréal Paris chyba, nieważne. <laughs> Excellence Cream, kolor 3U Universal Dark Brown, czyli uniwersalny ciemny brąz. Dobra, nałożę najpierw tutaj na to siwe, potrzymam 20 minut myślę i później na resztę odrostu. Ale powiem Wam, że mnie ten fachowiec tak rozwalił, że no nie mogę wyjść z podziwu. <laughs> Ja tę farbę bardzo lubię, bo ona ma odżywkę, która jest najlepsza na świecie. Gdyby można było kupić takie odżywki, wiecie, jakoś oddzielnie, to bym kupowała. Nie wiem, co takiego jest w tej odżywce, ale ona, no najlepsza ever naprawdę jest. I jeszcze fajne jest to, że dołączony jest szampon i on bardzo fajnie zmywa skórę głowy, chociaż mi i tak zawsze coś zostanie. Zastanawiam się, czy użyć sobie tych rękawiczek, które dali do zestawu, czy tych takich czarnych, których używam do gotowania, ale chyba użyję te. W ogóle dzisiaj, tak jak wspomniałam, jest wtorek. Ja wczoraj nie nagrałam zupełnie nic, totalnie. Dlatego, że miałam sporo pracy, wyobraźcie sobie, i jeszcze chata była do ogarnięcia. Co ja tutaj rozlałam już? Boże, jaka jestem niezdarna, no zobaczcie. Cóż, plamę zrobiłam. Nie widać mnie. Wczoraj nie nagrałam totalnie nic i dzisiaj jeszcze nie wrzuciłam filmu, bo wyobraźcie sobie, że mi znowu komputer szwankuje. Także ja nie wiem, co to będzie. Nie przegrzewa się. Temperatura jest na poziomie 50 stopni, a wyłączał się przy 85, no tak przy 90. A teraz znowu mi się wyłącza i myślę, że to chyba jest bateria, bo pokazywało mi, że jest połowa baterii, że jest naładowany do połowy, a za chwilę się wyłączył i było 0.
Także laptop musi iść do lekarza. Trzeba go stuningować, bo tak to już długo nie pociągnie. Zawsze trochę wypływa takiego niewymieszanego. A czy sobie chyba zmienię na tą końcówkę. Ja lubię tą końcówkę, bo ona jest z grzebyczkiem i tak fajnie się nią nakłada. Dobra, chodźcie tu do góry. Ja w ogóle zauważyłam, że w innych miejscach też mam już takie pojedyncze siwe włosy. Także no niestety, ale to już jest ten wiek. Dobra, nie będę na razie zakładała rękawiczki, od razu sobie umyję rękę i już. Dobra, wracam później. Ja już włosy pofarbowałam, uwaliłam się oczywiście konkretnie. Ja w ogóle nie wiem, po co ja robiłam makijaż bezpośrednio przed farbowaniem włosów. Mnie ten gościu chyba tak rozwalił, wiecie, bo ja też chciałam sobie psiknąć takim samoopalaczem, który się nakłada pod makijaż, twarz. I po prostu zapomniałam. Chyba zaraz w ogóle będzie deszcz lał. Mamy brzydką pogodę dzisiaj. Niby jest 15 stopni. I wiecie, skręciłam ogrzewanie i zrobiło się tak zimno. Mówię, kurczę, co jest? A weszłam na aplikację i zobaczyłam, że odczuwalna temperatura to jest 10 stopni. No, brzydko jest brzydko. Ale wczoraj było ładnie. Także nie jest źle. Ogólnie teraz już idzie ocieplenie, także ja jestem szczęśliwa. Ja już się przyzwyczaiłam do tego, że w Anglii z tą pogodą to jest różnie. Także cieszę się z każdego ciepłego dnia. Śmiesznie wyglądam, ale co tam, już w gorszym stanie mnie widzieliście nieraz. Także pogadam do Was teraz przez chwilkę, bo siedzę z tą farbą i ogólnie bym musiała zacząć obiad gotować, ale to za chwilkę, bo potem zmywanie, odżywka i to wszystko chwilę będzie trwało, także pogadam do Was, przygotuję sobie wszystkie składniki, pokroję cebulę, mięso i tak dalej i pójdę to zmywać. Ostatni vlog, ten, który widzieliście wczoraj, był naprawdę krótki, dlatego że późno zaczęłam nagrywać i potem nagle się okazało, że jest live. I ja w sumie wiedziałam, że prawdopodobnie będzie live, powiadomienie jakieś, że będzie live w weekend, ale byłam przekonana, że to będzie piątek albo sobota. Ale to nagle mi wyskoczyło, że w niedzielę o 17:00. No także oglądałam tego live'a, on był dość długi. Później od razu rozmawialiśmy na Discordzie z osobami, które chciały dołączyć do kawiarenki Maćka.
A później rozmawialiśmy sami tam w swoim takim własnym gronie i powiem Wam, że późno poszłam spać, nie wiem, do której <laughs> rozmawialiśmy, do 23 albo nawet później. My często tak naprawdę no, długo gadamy, a później ciężko się rano wstaje. No ale wiecie, jak to jest. Jak się ma ze sobą dużo wspólnego, no to często nie można się nagadać. No a wczoraj w sumie chciałam nagrywać, ale skończyło się tak, że słuchajcie, cały dzień ogarniałam. Bo ja mówiłam Wam bodajże w piątek, że posprzątam róże zabawki, no i ostatecznie nie zrobiłam tego. Więc zaczęłam to robić wczoraj i mi zeszło chyba, nie wiem, 2,5 godziny albo nawet 3. No bo słuchajcie, wszystko było wymieszane, jakieś tam laleczki z samochodzikami, klocki takie z innymi, nawet jakieś klocki Lego tam znalazłam w tym takim dużym pojemniku. Wyniosłam jakieś pluszaki tutaj do spiżarni, no naprawdę dużo czasu mi to zajęło. Prałam też koce, okazało się, że 3 prania <laughs> muszę zrobić znowu i jakoś tak wyszło, stwierdziłam, że nie nagrywam, że ten dzień sobie odpuszczę, tym bardziej, że cały czas chodziła pralka i suszarka. Ale czekajcie, dzisiaj jest 25. Jak opublikuję ten film, to w tym momencie będę miała pobity rekord, <laughs> także jestem z siebie dumna. No, nagrałam już w tym miesiącu 25 filmów. Vlog z Drayton Manor był podzielony na 2, więc nie liczę tego jako oddzielne filmy, bo to miał być jeden. No i ogólnie powiem Wam, że naprawdę fajnie, cieszę się, jestem z siebie dumna. Widzicie, jednak można nagrywać codziennie. I nie jest to w ogóle jakieś, nie wiem, obciążające. W sumie to jest sama przyjemność, chyba że nie ma czego nagrywać. Ale zawsze się jakiś tam temat znajdzie, żeby pogadać. Nawet jak się nic specjalnego nie dzieje. A ja w ogóle użyłam sobie dzisiaj pierwszy raz tego tuszu Eveline Variete, nie wiem, czy to dobrze wymawiam, i powiem Wam, że jestem zachwycona. Naprawdę dziękuję za polecenie. Jest to prawda zbyt rzadki, ale dla mnie każdy nowy tusz jest zbyt rzadki i po kilku użyciach, wiecie, on dostanie trochę powietrza i troszkę tak stężeje. No ale powiem Wam, że mam w tym momencie jedną warstwę, nie wiem, mogę Wam to pokazać. Jedną warstwę mam tylko nałożoną i jest super. I ta czerń jest taka naprawdę głęboka, taka... Ja to zawsze tak mówię, że taka, wiecie, taka aż gumowa, nie? Bo taka błyszcząca. <laughs> Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Dobra, próbuję jeszcze raz. Jejku, że ja ciągle mam... No nie wiem, no nadal nie działa. Dobra, poczekam jeszcze te 15 minut. W tym czasie pokroję sobie wszystko na obiad, obiorę ziemniaki i zobaczymy się pewnie, jak już będę miała zmytą tą farbę. Ja znowu mam jakiś problem. <laughs> Nie wiem, co jest, słuchajcie. Zazwyczaj tutaj, w tym miejscu, tu, jest informacja o weryfikacji i ta weryfikacja przebiega naprawdę szybko. To jest może 10 minut, nawet nie. I teraz tutaj mam ptaszek, że niby jest wszystko ok.
Ale jak próbuję opublikować film, to wyświetla mi się coś takiego. I nie wiem, o co chodzi. No już jest 2:30, także poczekam może do 3:00. I jeżeli to się tutaj nic nie zmieni, no to wrzucę jeszcze raz ten film. Może to jest jakiś błąd? Nie wiem, nigdy w życiu czegoś takiego nie miałam. A tobie nie za dobrze? <laughs> Kto dzisiaj gnije w łóżku? Ojejku. No, syry brudne. Ale muszę wam powiedzieć, że teraz codziennie wypuszczam koty, żeby sobie pobawiły się po prostu na ogródku, żeby się, wiecie, pogoniły, pobiły trochę, wyszalały i widzę ogromną zmianę w ich zachowaniu, szczególnie Roxy. Już nie wskakuje odpukać na zasłony, nie psoci tak. Wiecie, wybiega się, pobawi się trochę z Maxem, wyszaleją się i później się jest zmęczona i jest bardzo, bardzo spokojna. Chyba że to już ten wiek, bo Maksiu to też był narwany, jak był mały. Też na zasłonach się bujał. No myj się, myj się, tak, taki porządny jesteś. <laughs> A słuchajcie, jak mi przyszło to ostatnie zamówienie z Temu, to nie pokazałam wam jednej rzeczy. To jest jakiś taki magiczny ołówek, który się nigdy nie zużywa podobno. I wzięłam go z ciekawości, kosztował, nie wiem, może z 59 pensów, 69. I słuchajcie, rzeczywiście, muszę wam to pokazać. Ja nie mam pojęcia, jak to działa. Ale zobaczcie. Normalnie piszę tak jak zwykły ołówek i ja sobie nim tutaj piszę w moim notatniku i on się nie zużywa. Zobaczcie to. Obłęd. <laughs> Muszę jeszcze chłopakom takie kupić. I muszę przede wszystkim sobie wygooglować, jak to działa, bo to jest jakiś szok normalnie.
Cały proces cały siedziały.
To jest śmieszne.
Róża ogląda Adam Vlog i nie może ze śmiechu. Słuchajcie, ja też tak się uśmiałam. Ja najpierw obejrzałam ten film, a teraz puszczam drugi raz <laughs> Róży, bo Róża jeszcze spo.
Dlaczego spryska?
Zobaczcie, co one
No bo to jest kąpiel papużek.
teraz nabierają wody, teraz wyciągają skrzydła, żeby też z tej
No, super, co?
Wiem.
strony, są pomoczone z każdej strony, zobaczcie. Zobaczcie.
Co to robi tutaj?
Zobacz. No tak nastawiają skrzydełka, żeby było czyste.
Myję dupę.
<laughs> Myję dupę.
Boże. To jest śmieszne.
Fiona.
Zwracają się przodem.
Myję dupę i tyle, no.
Raz i
<laughs> Ty jesteś dobra.
I to tutaj to risony.
troszkę widać.
To Jest, jest.
No ale trzeba je
Nie.
A zobaczysz potem, jakie będą mokre, całe mokrusieńkie.
jak szczury. Czasami takie dwie butelki.
Teraz Dawid przyszedł i oglądajmy razem.
Zobaczcie.
Widzisz?
<laughs> One są zachwycone.
To jest kąpiel, Dawid.
I mówią miau.
Lepsze miejsce, bo nie łączymy ściany, nie?
Miau? Tak, i jeden robi tak, mówi, jak robi kotek? I sam sobie odpowiada, że miał.
Zwykle jeden to jest wieży, który
To normalnie hit, te papuszki to jest hit.
one nie zawsze mają tak.
<laughs> Bardzo mądre, bardzo, no.
Bywało tak, że się psikło i one po prostu nic nie reagowały.
Działam w kuchni, tradycyjnie z syfu narobiłam <laughs> co niemiara. No bo przecież nie można normalnie mięsa przyprawić, no trzeba tutaj pół kuchni zasypać przyprawą. Tutaj są ziemniaczki, zaraz je będę odlewać. Tutaj gotuje się karkówka z cebulą i pieczarkami. Tutaj mam brokuły. Brokuły są ze śmietaną, z czosnkiem, z solą, pieprzem, odrobina cytryny i do tego ziarenka słonecznika i to smakuje naprawdę pysznie, bardzo, bardzo polecam. Ja normalnie zrobiłabym pół na pół majonez i jogurt grecki, ale że nie mam jogurtu greckiego, no to użyłam sobie śmietanę. I tutaj przygotowałam już na jutro rolatki. No i je przygotowałam tak. W ogóle ta karkówka jest mega, mega tłusta, jest z polskiego sklepu i ma takie przerosty, że szok. Dla mnie to dobrze. <laughs> Zjem sobie jedną i będę miała dosyć. Plastry karkówki rozbiłam, przyprawiłam solą i pieprzem z obu stron. Posmarowałam musztardą stołową. Dodałam 2 ćwiartki jajka, 2 ćwiartki ogórka kiszonego, ser cheddar i będę to teraz zawijać. No i wiem, że owijam je nicią, która ma jakiś tam barwnik, ale niestety niczego innego nie mam. Także no. Ja to sobie zawinę folią, włożę do lodówki i będzie czekało do jutra. Jutro dopiero będę to gotować. Dawid, obiadek. Proszę bardzo, mięsko, pire z ziemniaków i brokuły. Smacznego. Tadam!
A czy ja też mam kolczyki?
Ty masz 4. Ja mam 14.
A ja też mam 14.
Całą głowę? Też chciałaś 14 mieć? No to jak będziesz miała umyte włoski następnym razem, to mama ci zrobi, ok? Całą główkę.
Ooh, everything's alright with a violet sky on my skin. Ooh, baby, I feel high with a violet sky on my skin. Let me breathe deep, let me get away. There's no place else I'd rather be. Ooh, everything's alright with a violet sky, a violet sky on my